Hej dziewczyny, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj będzie test pomadki. Dawno testu nie było, a ostatnio byłam w drogerii Hebe i zobaczyłam, że jest nowa pomadka, chyba bodajże to była Rimmela, taka podwójna. I przypomniałam sobie, że ja naprawdę już dawno, kilka miesięcy temu, jak nie, no pół roku może nie, ale kilka miesięcy temu kupiłam w Ezebra, chyba w Ezebra, znowu nie pamiętam gdzie, pomadkę z Dermacolu. I jest to taka właśnie dwuetapowa pomadka, gdzie mamy tutaj kolor oraz błyszczyk i to ma być pomadka super trwała. Ona ma wytrzymywać na naszych ustach 16 godzin, więc pomyślałam sobie, że zanim przetestuję tamtą, to może jeszcze spróbuję też tą, żeby mieć jakieś porównanie. Skoro już tą mam, a tamtej jeszcze nie kupiłam, bo jeszcze nie wiem jaki kolor i jeszcze nie wiem, czy się na nią zdecyduję, no to po prostu tak stwierdziłam, że może to jest dobra okazja, żeby po prostu też tą wypróbować, żeby mieć jakieś porównanie. Testowałam pomadkę z Max Factora, tą Lipfinity, i ona się spisywała naprawdę całkiem nieźle. Co prawda nie testowałam Lip Sense, nigdy jej nie miałam, natomiast no widziałam już dużo testów, że ona faktycznie po prostu trzyma się jak szalona. Ciekawa jestem, jak się ją zmywa, bo w sumie to, że się trzyma, to jest jedno, ale właśnie jak to potem zmyć, bo ja na przykład mam problem, żeby zmyć Maybelline Matte Ink, te pomadki. Tam w zasadzie one schodzą tylko dwufazowym płynem, nawet olejkiem do demakijażu one nie chcą schodzić, więc zobaczymy, jak będzie z tą pomadką. Ja mam ją w kolorze 06, więc myślę, że jest to taki kolor, jeżeli coś się ma dziać, to będzie widać. Przygotowałam sobie też konturówkę Hudy Trophy Wife. Wydaje mi się, że kolorystycznie jest szansa, że będą podobne. Jak widzicie, moje usta błyszczą się straszliwie, a to dlatego, że od rana mam na nich maseczkę Laneige, no bo wiedziałam, że będę nagrywać test pomadki, więc po prostu, żeby usta były nawilżone, żeby nie były przesuszone, żeby nie były skwarki, więc po prostu no zawsze tak robię. Dawno tego nie mówiłam, ale zawsze tak robię, że przed testem pomadki zawsze rano peelinguję sobie usta i właśnie nakładam maskę z Laneige po to, żeby właśnie usta były w jak najlepszej kondycji do takiego testu, no bo jeżeli używamy trwałych, matowych pomadek, no to siłą rzeczy one będą wysuszać nasze usta, no bo żeby one były trwałe, to one muszą zawierać w sobie mnóstwo składników, które będą tą trwałość przedłużać. Jeżeli pomadki mają być odżywcze, jeżeli mają nawilżać nasze usta, to najczęściej jest tak, że one będą się utrzymywać zdecydowanie krócej, zdecydowanie będą mniej trwałe. Oczywiście dużo zależy też od tego, w jakiej kondycji są nasze usta, jaką mamy skórę ust, od naszego pH. Tutaj mnóstwo rzeczy będzie na to wpływać i też bardzo często jest tak, że ja na przykład jakąś pomadką się zachwycam, a wy mi mówicie, że w ogóle jej nie znosicie i u was powoduje ona skorupę. Najbardziej chyba takimi najbardziej polaryzującą chyba jest Bourjois, tak? Te Rouge Edition Velvet. Ja je uwielbiałam swego czasu, naprawdę miałam ich chyba, <laughs> nie wiem, z 5 różnych kolorów, a z kolei u innych osób słyszałam, że właśnie te pomadki spływają, albo w ogóle nie trzymają się, albo przy pierwszej kawie w ogóle ich już nie ma, więc naprawdę z pomadkami bywa różnie, ale mimo wszystko ja lubię próbować różne pomadki, więc dzisiaj właśnie długi wstęp, przechodzimy do testowania tej pomadki. Ja sobie tylko zdejmę nadmiar po prostu maski, żeby usta mieć suche, no i też przy okazji, <laughs> nie mogę dojść do ładu z tym, co mówię. Przy okazji wyczytałam gdzieś, jak szukałam informacji, tylko już teraz nie pamiętam na której stronie, czy to było na Kosmetyki z Ameryki, czy na Zebra, żeby tą pomadkę nałożyć na suche i lekko przypudrowane usta. Tak więc spróbuję też to tak zrobić. Jeżeli tak jest napisane, no to może, żeby właśnie zrobić tak, jak producent zaleca. Więc mam tutaj właśnie gąbeczkę po podkładzie, który rano używałam i tutaj jest z tyłu trochę pudru, którym przypudrowywałam sobie twarz, więc zdejmę nadmiar maski, przejadę tą gąbeczką, no i przejdziemy do nakładania pomadki. Maseczka zdjęta, usta delikatnie przypudrowane, więc najpierw oczywiście idzie konturówka. Jak widzicie, konturówką przejechałam bardzo, bardzo delikatnie, tylko po to, aby zaznaczyć właśnie linię moich ust i ewentualnie, żeby się pomadka nie rozlewała poza usta. Więc najpierw nakładamy kolor, mamy odczekać minutę, podejrzewam, że będzie odparowywał alkohol, więc będzie takie dziwne uczucie, więc nałożę kolor, odczekam minutkę i potem nałożę ten błyszczyk. Zdejmuję nadmiar pomadki z opakowania, bo tutaj zazwyczaj jej jest i tak bardzo, bardzo dużo. Jak widać, no, jak on się nazywa, aplikator jest taki klasyczny, po prostu wygląda jak kopytko i nakładamy. No dobra, minutka minęła i zdecydowanie lepiej nałożyć delikatnie cienką warstwę i potem dołożyć drugą, aczkolwiek nie można z nią za długo pracować, bo już pod koniec widziałam, że jak zaczynam przeciągać, to właśnie lekko się zaczynał kolor zdejmować. Więc można z nią chwilę popracować, ale też nie za szybko, bo ona zastyga. W tej chwili no już zastygła i nawet jak dotykam delikatnie, to kolor się nie zostawia, zobaczcie. Natomiast nałożę ten błyszczyk, no skoro on ma być nakładany. Nie wiem, czy on ma nabłyszczać, czy ma też utrwalić nasze usta, więc jestem ciekawa. Co ciekawe, zobaczcie, że aplikator po przejechaniu po różowych ustach jest czysty. Nie jest różowy, więc jest to bardzo, bardzo interesujące. No i usta w tej chwili tak wyglądają.
I miałam wrażenie, jakbym nakładała olejek, jakbym nakładała coś delikatnie tłustego na moją skórę. Więc to było takie uczucie lekkiej ulgi, jak ta pomadka zastygła, ona była taka dosyć właśnie nieprzyjemna na ustach. Znaczy, może nie tyle nieprzyjemna, zastygła w mniej alkoholowy sposób, czyli nie czułam tego wyparowywania alkoholu. Wszystko przebiegło jakby powiedzmy normalnie, po prostu ten proces wysychania pomadki. Natomiast nałożenie tego błyszczyku było takie, tak jak wiecie, balsam nałożycie na lekko spierzchnięte usta, więc no jestem ciekawa. Teraz wydaje mi się, że nie ma sensu robić testu, bo odbiłam wcześniej i widzicie, że nic jakby na dłoniach ani nic nie zostawało, ani nawet na aplikatorze. A teraz podejrzewam, jeżeli tak zrobię, no to po prostu będę zdejmować tą warstwę błyszczyku, a pewnie nie pomadki. Zresztą możemy... No, widzicie, pomadka nie schodzi. Zrobiłam to bardzo delikatnie, bo też nie chciałam tego błyszczyku zdejmować. Więc ja nie sądzę, żebym dzisiaj 16 godzin z tą pomadką przetrwała, bo no jest w tej chwili godzina 10, dochodzi nawet nie ma, pomiędzy 9 a 10 jakoś jest, no. No to 16 godzin, no to by była 24, więc nawet później, więc chyba nie bardzo, ale zobaczymy po prostu, jak długo ona wytrwa. No przede mną cały dzień w zasadzie, jestem co prawda po śniadaniu, ale cały dzień, więc jakaś kawa, jakiś obiad, jakiś coś tam. Więc zobaczymy po prostu, w jaki sposób ona się utrzyma. Wrócę do Was standardowo na koniec dnia. No i będzie można zobaczyć po prostu, co z tej pomadki zostało. No dobra, mamy już wieczór, mój makijaż już wymaga zmycia, już jest zmęczony, ale powiem Wam, że jak na to, co ja dzisiaj jadłam, to ta pomadka utrzymała się rewelacyjnie. I ja się dzisiaj nie oszczędzałam, bo ja po prostu zapomniałam, że ja ją mam. Piłam kawę, jadłam ciastko, nawet stwierdziłam, że mam dobrą wymówkę, żeby sobie pojechać na KFC i zjadłam sobie tego, wiecie, to się nazywa Twister, ten taki mały w Bismarcie Twister. I zazwyczaj jest tak, że jak jem właśnie jakiegoś takiego twistera czy coś, jak rozdziawiam za bardzo moją buzię, to mi się szminka odbija tutaj, no bo jakby wiecie, no tak się układa i tak mi się czasami zdarzało. Nic, słuchajcie, na paznokciach, bo wiecie, jak trzymacie kanapkę i coś ugryziecie, no to tutaj dotkniecie paznokciem i wtedy jest już od razu ślad, nie? Albo generalnie na kanapce jest ślad, albo na butelce od wody jest ślad, gdziekolwiek, a ta pomadka nigdzie, nigdzie nie zostawiała śladów. Zresztą widziałyście, jak robiłam, wiecie, zobaczcie, widzicie? Nic. Nic, po prostu nic. I teraz nawet, ja Wam się na razie przybliżę, żebyście mogły zobaczyć, jak ona wygląda po całym dniu jedzenia, picia, picia z butelki, picia z puszki, picia ze szklanki, jedzenia właśnie tego twistera. No zobaczcie. Widzicie? Ona tak generalnie wygląda prawie że idealnie. Prawie oczywiście, bo troszeczkę się wyjadła, troszeczkę się starła. Delikatnie już moje usta wołają o jakieś nawilżenie, ale wtedy przychodzi nam z pomocą ten błyszczyk. Ja go dzisiaj nakładałam raz w ciągu dnia i teraz będzie drugi raz i po prostu wystarczy zrobić tak. O!
O, i zobaczcie, na tym błyszczyku nie ma pomadki. Są jakieś takie drobne, naprawdę trzeba się przyjrzeć, żeby było widać kawałki, nie wiem, czy on się fokusuje, ten aparat, kawałki tej pomadki, ale w tym momencie ta pomadka wygląda na świeżą, wygląda prawie że idealnie, a naprawdę wierzcie mi, że ja jej po prostu dzisiaj nie oszczędzałam, bo stwierdziłam, że nie ma sensu, że trzeba ją wypróbować. I nie spodziewałam się takiego rezultatu. <laughs> Powiem Wam, że naprawdę nie spodziewałam się takiego rezultatu i śmiem twierdzić, że to jest najlepsza pomadka, jaką miałam. I ona bez dwóch zdań, aż się przesunę, żeby tutaj zrobić miejsce, bez dwóch zdań ląduje na miejscu pierwszym, dlatego że ona jest moim zdaniem lepsza od Lipfinity jest na miejscu pierwszym, Boże, już nie pamiętam, co jest na miejscu pierwszym, cokolwiek by nie było, bo ona tak bardzo nie wysuszyła moich ust, tak jak mówię, ja w ogóle zapomniałam, że ja ją miałam na ustach. Ona jak się ją nakłada ten kolor i trzeba odczekać chwilę, to nie ma tego uczucia, kiedy wam wysycha ta pomadka, jest takie to alkoholowe uczucie, kiedy alkohol wyparowuje i po prostu czujecie takie nic takiego nie było. Kolor, w ogóle kolor jest bardzo ładny, ja bardzo lubię takie kolory i też dobrze się w nich czuję, więc kolorek 06 naprawdę bardzo ładny. Powiem Wam, że teraz z wielką ochotą wypróbuję tą pomadkę z Rimmela, bo jestem bardzo ciekawa, czy ta formuła również tam będzie tak dobra, również będzie się tak dobrze sprawdzała. Pomadka Dermacolu, z tego co widziałam, kosztuje około 30 zł, więc jak na tak trwałą i dobrze utrzymującą się pomadkę i komfortową, bo to też jest istotne. Ona była to jest najbardziej komfortowa pomadka z tych właśnie mega zastygających i z tych mega trwałych pomadek. To była najbardziej komfortowa pomadka. Jest to naprawdę po prostu w ogóle nie przypuszczałam, po prostu tak macham tym, wam w twarz zaraz rzucę prawie. Nie przypuszczałam, że ona będzie tak dobra, dlatego ona w ogóle tak długo leżała, bo ja tak ją kupiłam, wiecie, no robiłam zakupy jakieś tam wtedy i tak ją wzięłam i stwierdziłam, ach cóż, i jakoś tak nigdy się do niej nie zabrałam. Po drodze była L'Oreal, po drodze była Huda, po drodze była Fenty, w ogóle po drodze było wszystko, tylko właśnie nie to i tak kiedy zobaczyłam tamtą z Rimmela, to tak sobie pomyślałam, a może warto wypróbować najpierw tą i zobaczyć. I wow, dziewczyny, ale wow, po prostu jestem w szoku, więc na pewno tą z Rimmela niedługo zobaczycie, bo po prostu będę chciała porównać formułę, jak ona się ma, więc na razie ta ląduje na miejscu pierwszym. Uważam, że jest najlepsza z tych wszystkich, które miałam do tej pory i naprawdę, no po prostu jestem w ciężkim szoku. Myślałam, że coś mi tutaj zostało, ale nie. Nawet teraz, jak zrobię o, Tak smaruję, widzicie? Na palcu praktycznie nic nie ma. Ja zesmarowałam po prostu ten błyszczyk, ale ta pomadka się trzyma, ten kolor się trzyma, więc no. Generalnie myślę, że to tyle chyba, bo nawet w sumie zazwyczaj w testach jest tak, że jeszcze próbuję dodatkowo dołożyć warstwę koloru, ale tym razem szczerze mówiąc nie było za bardzo tej potrzeby. Bardziej wolałam dołożyć sobie tą warstwę tego błyszczyku, bo ona troszeczkę natłuszcza nasze usta. On nie jest lepki, ale czujecie go na ustach taką delikatną, właśnie lekką, tłustawą warstwą. To nie jest taki wodnisty błyszczyk, to nie jest też taki klejący się błyszczyk. To jest taka bardzo, w sumie powiem Wam, że przyjemna formuła takiego odżywienia na usta, więc no wow, po prostu ja jestem zajarana. Naprawdę, ja jestem zajarana tą pomadką. Uważam, że po prostu debeściarska pomadka. No super. No dobra, więc to tyle, jeśli chodzi o tą pomadkę. Powiem Wam, że lubię, jak tak coś niespodziewanie okaże się super fajne, kiedy właśnie mogę Wam przekazać, że naprawdę coś jest super fajnego i wartego zainteresowania, a nie na przykład tak jak wczorajsze maski w płachcie, które były na kanale, więc jeżeli na przykład nie wiecie, o których maskach mówię i których masek się wystrzega, to zostawiam tutaj linka do wczorajszego filmu masek po prostu takich, że no. Dajcie mi znać w ogóle, czy słyszałyście o tej pomadce, czy miałyście tą pomadkę, bo ja powiem Wam, że jakoś nie kojarzę za dużo filmów na polskim YouTube z tą pomadką, żeby ktoś w ogóle coś o niej mówił, bo z Dermacolu mówi się bardzo często o tym podkładzie takim super turbo kryjącym, który w zasadzie no nie ma być podkładem na całą twarz, tylko takim punktowym, ale jakby najczęściej się mówi o tym, natomiast o tej pomadce do tej pory nie słyszałam, tak więc dajcie mi znać, czy słyszałyście. Podlinkuję Wam gdziekolwiek ją znajdę, bo wiadomo, że są różne promocje w różnych sklepach, mamy też ulubione różne sklepy, więc zostawiam Wam po prostu linki do tej pomadki na dole. Jeżeli Was ona zaciekawiła, no to wtedy możecie sobie ją kupić. Dajcie mi koniecznie znać, jeżeli ją kupiłyście na przykład, bo Wam się ona spodobała, albo jeżeli ją miałyście i stwierdzacie, że co ja tak w ogóle 4 lata, czy tam 15 lat po tym nagle stwierdzam, że pomadka jest fajna. Wy już wiedziałyście to od dawna, więc też dajcie mi znać. No dobra dziewczyny, to ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie, trzymajcie się ciepło i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, pa pa!